Witajcie na kanale Kwasogranie. Franek Kole za sterami Hutnika Kraków. Jak pamiętacie, ostatni odcinek zatrzymaliśmy się przed meczem ze Skrą. I teraz no, musimy dopełnić to spotkanie. Czeka nas mecz pucharowy, dlatego jak widzicie, przed nami rezerwowy skład. Hojo Kowalski, Tarasow zagra połowę, drugą połowę zagra Mrowca, Kieliś, Cywka, Głogowski, Kort, Sezonienko, Wróbel, Chmiel, Wachowiak. Bardzo eksperymentalny skład. Nie wiem, czy mam nadzieję, znaczy nie wiem, no, to jest wielka niewiadoma, czy ten skład będzie w stanie wygrać ze Skrą. Mam nadzieję, że tak się stanie. Tutaj liczę na Cywkę, liczę trochę na Wachowiaka. No i tutaj mam nadzieję, że Kort pokaże się z dobrej strony i <clears throat> że ten transfer będziemy mogli zaliczyć do udanych po tym spotkaniu. Sezonienko tak samo dostanie szansę, więc tutaj zagra od pierwszej minuty, będzie mógł pokazać się w końcu bliżej publiczności, tym razem z Częstochowa, ale też grupa spora kibiców z Krakowa przyjechała dopingować swoją drużynę. Cywka. Cywka, już walczą piłkarze o piłkę. Dobrze, nie pozwalamy rozegrać futbolówki piłkarzom Skry. Teraz dochodzą do pozycji strzeleckiej. Frontczak jako jeden z niewielu oprócz Tarasowa został na pozycji bramkarza i będzie grał i w pucharze, i w lidze. Teraz Kieliś, Cywka, piłka do Korta, Kort do Sezonienko, Sezonienko, Sezonienko za bardzo sobie wypuścił piłkę, no i niestety zmarnowana okazja. Hajda wygrywa ten pojedynek, tutaj błąd Sezonienko przy wyprowadzeniu tej piłki. Teraz rzucił się z główką jeden z zawodników Hutnika. Kort walczy do końca. Teraz Cywka. Cywka, musimy wracać. Cywka, jest Magdziarz, Kieliś, Kieliś z Magdziarzem, Skra Częstochowa. Czy dojdzie do kolejnej okazji strzeleckiej? Hojo Kowalski, żeby tylko nie sprowokował karnego. Hojo Kowalski, Hojo Kowalski, Frontczak bez większych problemów. Mamy już piłkę w rękawicach. Wachowiak, tak jak mówiłem, jest to zawodnik, były zawodnik Wisły Kraków, który no, może nie popisał się w tym epizodzie podczas pobytu w Wiśle Kraków, ale liczę, że tutaj wspomoże drużynę. Teraz Wróbel, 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 piłka do Sezonienko, Sezonienko, Wróbel jeszcze próbowali uderzać na bramkę Skry, ale Bartosiak zatrzymuje tą piłkę.
Nasza drużyna jest cały czas w budowie, to trzeba podkreślić, że oczywiście nie broniąc tego sezonu, nie zaczęliśmy najlepiej, sporo remisów, dwie przegrane. Cywka wraca za jednym z zawodników Skry, teraz Hojo Kowalski, Frontczak i mamy znowu piłkę po naszej stronie. Wachowiak, nie najlepsze zagranie Wachowiaka. To tak jak mówiłem, nie chcę wyrokować, nie chcę usprawiedliwiać naszej drużyny, ale ten drugi skład na pewno jeszcze nie jest gotowy, by walczyć sam w rywalizacji drugoligowej nawet. Teraz Głogowski, jest Kort, Kort do Wachowiaka, Wachowiak, Wachowiak, oby tym razem się nie pomylił, Kort, Kort, czeka Wróbel na podanie od Korta i tutaj niedokładne, niedokładne. No muszą bardziej się przyłożyć piłkarze Hutnika. Kort, świetna wymiana z Wróblem bodajże, Wróbel, Sezonienko i będzie 1-0. Niestety bramkarz Skry broni. Tutaj szapoba dla bramkarza Skry. Teraz piłka w stronę Cywki. Cywka, Cywka będzie strzelał. Cywka, jeszcze piłka przy nodze zawodników Hutnika, na lewo, na prawo, piłka do Głogowskiego, Głogowski, Chmiel, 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 Chmiel. Popisał się Chmiel indywidualnym rajdem, piękna bramka, 1-0, Chmiel, trzymają się za głowę piłkarze Skry Częstochowa, przepięknie to zrobił zawodnik Hutnika Kraków. Zobaczmy to jeszcze raz, bo naprawdę warto zobaczyć tą akcję. Myślałem, że będzie podawał do Sezonienko, myślałem, że tutaj będzie Sezonienko wykończy tą sytuację, ale niestety dla piłkarzy Skry Chmiel podjął decyzję o strzale, poszedł na przebój. No i piękna bramka, piękna bramka, naprawdę warto ryzykować czasem. 1-0. Skra Częstochowa, wydaje mi się, że tych sytuacji na ten moment miała więcej. Tak jak mówiłem wam, Tarasow zagra pierwszą połowę, drugą połowę zagra Mrowca. Statystycznie porówno, lekka przewaga Hutnika Kraków nawet bym powiedział w tym spotkaniu. Oceny Chmiela, oceny Frontczaka i Korta bardzo dobre. Tutaj jestem sceptycznie nastawiony do tych ocen Korta, bo w mojej ocenie jeszcze nie pokazał wszystkiego, na co go stać. Teraz Wachowiak, sporo błędów Wachowiak popełnia przy wyprowadzeniu, więc no tutaj musimy uważać jednak na Na piłkarzy, którzy teraz rozpoczynają kolejny atak. Frączak, dobrze Kieliś, Kieliś, piłka do przodu, zagrana do Cywki, Cywka ma sporo miejsca do Korta, Kort, jest Wróbel, Wróbel, pokazał się Sezonienko, Sezonienko, piękna piłka do Głogowskiego, Głogowski i mamy 2-0. Głogowski, kolejny dobry występ tego zawodnika. On naprawdę potrafi grać w piłkę. Nawet nie wiem, czy nie w pewnym momencie nie zamienimy go z Michówką, bo Głogowski naprawdę pokazuje się z dobrej strony. Kilka razy ratował nam skórę, strzelając bramki. Jest naszym takim czarnym koniem, który wchodzi w drugiej połowie i rozwiązuje sytuację. Nie zawsze, nie zawsze, ale większość spotkań możemy na niego liczyć. Teraz dobrze Mrowca, Chmiel. Chmiel, jest Sezonienko, Sezonienko, Kort, Kort do Wróbla, Wróbel przymierzył i mamy 3-0. Pięknie zrobił to Wróbel. Tutaj wymienimy Sezonienko za Czarnowskiego i Jania wejdzie za Wachowiaka. Piękne podanie Korta w gorszej pozycji udało mu się dograć, Wróbel przyjął, no i wykończenie bardzo ładne. Ja powiedziałem, że ta drużyna nie jest przygotowana na walkę na boiskach, ta druga drużyna Hutnika Kraków nie jest przygotowana na boiskach drugiej ligi, ale tutaj no, można powiedzieć, że pomimo kilku błędów naprawdę rozgrywają dobre spotkanie, prowadzą 3-0, co pierwszej drużynie się nie zdarzało chyba, więc naprawdę dobry mecz naszej drużyny. Teraz Kieliś, Chmiel, jest Kort, grają na takim pełnym luzie, można było powiedzieć. Kieliś, jest Chmiel, Chmiel, Kieliś, idzie do przodu Kieliś, teraz zagranie troszkę za plecy do pomocników, no niestety nie przejmujemy tego. Głogowski, Głogowski, dobrze, jest Chmiel, Kieliś, bardzo tłoczno po tej prawej stronie, teraz Chmiel z Głogowskim, fajnie to sobie wykończyli, Chmiel Głogowski, wychodzi tam jeden z napastników, ale piłka do Głogowskiego miała być zagrana.
Miel, kolejna indywidualna akcja tego piłkarza, przerzut piłki na drugą stronę, jest Jania, Wróbel, Cywka, Czarnowski, no i tutaj niestety nie pokazał się z dobrej strony nasz młody napastnik, 25-letni napastnik, który przyszedł do Hutnika Kraków wzmocnić ofensywę. Frontczak, niestety tracimy bramkę. Tracimy bramkę w 87 minucie, będzie zmiana, zejdzie Głogowski, wejdzie Zawadzki zamiast Korta. Dajmy dzisiaj pograć rezerwowym 3 ostatnie minuty. Mecz już jest wygrany, więc to cieszy. 3 punkty zostają w Krakowie. Zostają w Krakowie, jadą do Krakowa, bo gramy przecież na wyjeździe. Teraz Jania. Dobry przerzut do Wróbla. Wróbel utrzymał się przy piłce, Wróbel ma sporo miejsca, Wróbel jeszcze tutaj próbuje Czarnowski, no i niestety pogubił się nasz napastnik. Druga okazja naszego napastnika, to można jedyne wnioski wysnuć. Sezonienko i Czarnowski no nie podołali w dzisiejszym meczu. Może nie mieli zbyt dużo okazji, ale nie podołali. Statystyki mówią same za siebie. 6-6. Byliśmy troszkę lepsi, a jak nasi napastnicy ocenili, Sezonienko 8-1, bo tam była asysta, więc wysoko oceniony, Czarnowski 5-1. Kilka razy przy piłce, ogólnie bardzo słaby występ, ale cieszę się z tego, że mamy 3 punkty, że idziemy do góry. W tym odcinku chyba zagramy jeszcze mecz pucharowy. Kluczem dobrym w obronie oczywiście bardzo dobrze graliśmy, byliśmy bardziej zdeterminowani, to na pewno. Gra się do końca. Tutaj pomimo korzystnego wyniku cały czas parliśmy do przodu. Miedź Hutnik to będzie na pewno ciężkie spotkanie, to będzie na pewno wyzwanie. Zobaczmy, Urbańczyk, rozważę twoją prośbę. Rozważę twoją prośbę, wydaje mi się, że tak. Kacper Sezonienko ma przypisany zbalansowany trening. Zobaczmy te treningi. Treningi zespołu, plan treningowy, plan treningowy.
No i dobra, zrównoważony plan, niech będzie. Zmieniamy teraz zespół. Zejdzie Wróbel, wejdzie Kowarik, aczkolwiek Wróbel pokazał się z dobrej strony. Pokazał się z dobrej strony. Urbańczyk, tutaj klik za Cywkę, Sezonienko, Rakels, Budziński wraca na swoją stronę, Głogowski, tak jak mówiłem, Głogowski może od następnych spotkań będzie brany pod uwagę do wyjściowego składu. Jest Zawachowaka, jest tutaj Turner, Mrowca, Zachód Kowalskiego, Urbańczyk, Budziński, Michówka, Rakels, Kowalik, Chmiel i tutaj za Chmiela Drachal, aczkolwiek Chmiel zagrał bardzo dobre spotkanie i na pewno w tym pucharowym meczu będzie miał szansę pewnie wyjść. I Sezonienko za Czarnowskiego. To jest nasz skład, Czajkowski za Cywkę i chyba tyle na ten moment. Zawadzki jak coś jest na zmianie, reszta piłkarzy odpoczywa. Zapraszam Was na spotkanie od razu, na spotkanie z Miedzią. Miedź Legnica, no to będzie ciężki przeciwnik. To będzie ciężki przeciwnik. Mansfeld, Karolina Zalewski, <laughs> mam nadzieję, że nie Nikola Zalewski, Mądrzyk na bramce. Ciekaw jestem postawy Rakelsa w tym spotkaniu, ciekaw jestem postawy Chmiela, który na pewno dostanie szansę. Tutaj, jak widzicie, Miedź Legnica podejmuje kolejne plany rozgryzienia naszej ofensywy, defensywy, ale tutaj na nic się to zda raczej i raczej jesteśmy spisani na straty pewnie przez ekspertów, ale podejmiemy rękawice. Ten mecz jest otwarty, jest 0-0, dopiero rozpoczynamy. No i oczywiście mam nadzieję, że nie skończy się zaraz stratą bramki. Teraz dobrze piłkarze Miedzi zaatakowali, ale Frontczak jest na posterunku. Salwador. Drzazga. Były Wiślak. Dobrze piłkarze Hutnika, ale tylko na chwilę już. Ajajajajaj, tracimy, ale Frontczak znowu świetnie broni. Ciekaw jestem właśnie, jak potoczą się losy tych piłkarzy mojej drużyny. Z niektórymi pewnie przedłużymy kontrakt, z niektórych sprzedamy, niektórych mam nadzieję, że uda się ponownie wypożyczyć, ale też będziemy próbowali pójść na swoje, jak to mówią, czyli z każdym kolejnym sezonem, żeby tych wypożyczonych graczy było coraz mniej. Mam nadzieję, że uda się tyle pieniążków zarobić, żeby zakupić graczy, którzy wzmocnią naszą ofensywę i będą na stale związani z klubem. Teraz Drachal, jest Miechówka do Rakelsa, Rakels, strzał i pięknie wykończył Kowarik. Przepiękny strzał Kowarika, pięknie domknął tą akcję. Zobaczmy to jeszcze raz, bo naprawdę, naprawdę jest to bardzo urodziwy gol. To jest strzał, podanie Rakelsa, raczej podanie w stronę Budzińskiego, ale świetnie Kowarik znalazł się i domknął tą akcję. No, coś niespodziewanego. Drugoligowy Hutnik Kraków prowadzi z Miedzią Legnica. Teraz dobrze Tarasow zatrzymał ten atak. Piłka do Drachala. Drachal ma sporo miejsca, Drachal ma sporo miejsca, będzie szukał dośrodkowania, ale Lewandowski jednak dośrodkowuje, trzeba przycisnąć, nie może teraz bramkarz łapać, ale Nikola Zalewski z Lewandowskim opanowują sytuację. Salwador, dobra piłka do Mansfelda, napastnik Miedzi, dwoi się i troi tutaj, dobrze Mrowca, wybicie do Budzińskiego, Budziński bez większych problemów, on ma doświadczenie ekstraklasowe, wie jak w takich sytuacjach się zachować. Kowarik, jest Rakels, dobra piłka do Budzińskiego, Budziński do Miechówki, Miechówka i mamy 2-0. Piękna akcja Hutnika Kraków. Gdyby tak Hutnik grał w lidze, pierwsze miejsce i wyjście z grupy byłoby, z drugiej ligi byłoby bezproblemowe. Piękna akcja naszej drużyny. Marcinkowski, teraz dobrze drużyna Miedzi. Przegrywają 2-0, ale na ten moment walczą. Jeszcze wszystko się tutaj może zdarzyć, nie możemy odpuścić. Salwador, piłka zagrana do przodu, do Drygasa, Kamil Drygas. Salwador, Urbańczyk doskakuje. Zrobiło się trochę luźniej na środku przez tą interwencję Urbańczyka, Drachal. No i mamy okazję do otwartej gry. Rakels mija obrońcę Miedzi, Rakels i słupek ratuje Miedziowych przed utratą bramki. Miedź Legnica, Hutnik Kraków 2-0.
Statystyki. Bardzo wyrównane spotkanie, posiadanie piłki lepsze Miedzi Legnica, ale ogólnie oceny bardzo dobre. Tutaj Drachal troszkę gorzej. Chmiel dostanie na pewno szansę, ale jeszcze trzymamy Drachala, ponieważ Chmiel musi mieć siły na kolejne spotkanie. Musi mieć siły na kolejne spotkanie, które jest za 2-3 dni i pewnie dostanie druga drużyna szansę. Drachal, teraz to on prowadzi akcję Hutnika, jest Budziński, Budziński do Miechówki, Miechówka stanął Miechówka. Dlaczego nie oddał tej piłki napastnikowi Hutnika? Nie mam pojęcia, co się zadziało. Frontczak, tym razem bez większych problemów. Tarasow, Turner. Nie poszedł Turner za tą piłką, za tą akcją. Turner. Ajajaj, Kowalik, Zalewski, przegrywa to Kowalik ten pojedynek z Zalewskim. Muszą się piłkarze Hutnika ratować. Frontczak wybronił, no i teraz będą pierwsze zmiany. Zejdzie Drachal, wejdzie Chmiel, wejdzie Czajkowski, może Zawadzki za Budzińskiego i Czajkowski za Miechówkę. Jeszcze gdzieś tam Sezonienko może mieć szansę, okazję wystąpienia w tym spotkaniu, ale na razie musimy mieć głowy pełny pomysłów na ten mecz, żebyśmy w pełni dowieźli ten wynik 2-0, tak jak mówię, to są dwie bramki, to są dwie akcje. Miedź jest bardzo aktywna w tej drugiej połowie, no i różnie to może się zdarzyć. Tak jak mówiłem, piękna bramka Miedzi, 2-1, 71 minuta, Guzdek, no tutaj wielkie zaskoczenie, mocny strzał pod poprzeczkę, Frontczak bez szans. Chętnie zobaczę tą bramkę jeszcze raz. Mocne uderzenie, tutaj nie zasłonięty, nie bez krycia. Ajajaj. Błąd Czajkowskiego, który dopiero wszedł na boisko.
Urbańczyk, Czajkowski, troszkę więcej agresywności potrzeba. Teraz udało się to, ale Chmiel, no niestety podaje do piłkarza Miedzi 2-2. Mamy to 78 minuta, mamy gola na 2-2. Miedź wyrównała, tak jak mówiłem, ciężkie spotkanie, Miedź jest zespołem lepszym, choć udało nam się zdobyć dwie bramki, ale nie udaje nam się utrzymać tego prowadzenia i oby się to nie skończyło wygraną Miedzi w tym meczu. Jest jeszcze trochę czasu. Kowarik ma szansę jeszcze odmienić losy tego spotkania. Kowarik wchodzi w pole karne. Kowarik wykłada do Rakelsa. No niepotrzebnie. Mógł próbować uderzać na bramkę Mądrzyka. Mógł próbować sforsować tą obronę Miedzi, no ale wybrał podanie jednak do zawodnika ze swojej drużyny. Teraz Mrowca. Jest Marcinkowski. Jest piłka w stronę Rakelsa. Zawadzki. Dobrze, Marcinkowski. Kowarik. Kończy sędzia to spotkanie. Będzie dogrywka lub rzuty karne, ale raczej dogrywka. Tak jest. No i teraz, żeby tylko piłkarze wytrzymali to tempo, żeby byli w stanie utrzymać tą jakość gry z pierwszej połowy. Niepotrzebna nerwówka na koniec. Miedź Legnica oby nas nie wymanewrowała w tym spotkaniu. Mrowca utrzymał piłkę w boisku. Dobra piłka do jednego z zawodników Hutnika, no ale to Mansfeld ma piłkę przy nodze, Frontczak pięknie ją złapał, no i teraz szybkie wznowienie do Sternera, jest Chmiel. Chmiel gubi jednego z zawodników Miedzi, wycofanie, Chmiel do środka, jest Czajkowski, Czajkowski do Chmiela, Chmiel i będzie szukał tutaj okazji do dośrodkowania. Chmiel zatrzymuje się, jeszcze kółeczko, traci piłkę Chmiel. No niestety, za dużo tej zabawy, powinien oddać szybko piłkę w pole karne, tworząc sytuację dla Hutnika. Pierwsza połowa za nami, będą na pewno rzuty karne. Coś tak czuję, że nie zdołamy dociągnąć tego wyniku. Statystyki mówią same za siebie. Miedź Legnica no ma sporą przewagę w tym spotkaniu. Próbujemy zrobić wszystko, żeby awansować, ale tutaj Miedź Legnica rozgrywa bardzo dobre spotkanie. Bardzo dobre spotkanie, to dużo powiedziane, ale drugą połowę mieli bardzo dobrą, zebrali chyba wszystkie siły na drugą połowę i teraz tylko Rakel straci piłkę. No niestety, są piłkarze podmęczeni, jest jeszcze Sezonienko, ale chyba zostaniemy przy Rakelsie na rzuty karne. Drygas, teraz Kostka, mija Marcinkowskiego, Kostka Marcinkowski. Tutaj jest pojedynek szybkościowy, Kostka, wejście w pole karne, Kostka, Kostka i mamy rzut rożny. Rakels Sezonienko. No dobra, zmieniamy Rakelsa, jest Sezonienko na ostatnią akcję. Może będą potrzebne siły, które spowodują, że no, pomkniemy na bramkę naszego rywala. Turner. Piłka do Czajkowskiego. Traci tą futbolówkę Czajkowski. Teraz no, nie możemy sobie pozwolić na żaden błąd. Tarasow ładnie wyjaśnia, no i rzuty karne. Niestety, niestety, rzuty karne. Tak ten odcinek się zapowiadał dobrze, a tutaj musimy skupić się teraz na rzutach karnych. Jest Sezonienko, jest Chmiel, jest Tarasow, Mrowca, Zawadzki, Kowarik szósty. Mam nadzieję, że nie będzie już potrzebna interwencja Kowarika. Pierwszy Drygas Frontczak, pierwszy Drygas Frontczak, no i niestety jest bramka. Sezonienko. Oby się Sezonienko nie pomylił. Mamy gola. Frontczak Mansfeld, Frontczak Mansfeld w drugą stronę. Chmiel, Chmiel. Nie wierzę. Dobrze, Frontczak. Jest Tarasow. Tarasow. Za mocno. Guzdek. Guzdek. 3-1. No i teraz Mrowca. Frontczak. No i niestety odpadamy z Pucharu Polski. Przegrana z Miedzią. No szkoda, szkoda. Prowadziliśmy 2-0. Szkoda, że nie udało się tego zrealizować. Frontczak zrobił co mógł, rzucił się w dobrym kierunku, ale niestety lepsi zawodnicy Miedzi. Chmiel tutaj zepsuł, szkoda tego karnego Chmiela. Wywiad pomeczowy jak najbardziej. No, przegrana, tutaj musimy się bić w pierś. Odpadliśmy bardzo szybko. Szkoda, bo byliśmy przygotowani na walkę, ale skupimy się teraz na lidze i to nam też pomoże, aczkolwiek puchary to były emocje.
Puchary to były emocje, puchary dawały nam możliwość zagrania z mocniejszymi zespołami. No i tutaj celujemy w zasuszone, tak, celujemy w Rakels. No nie udało się tego spotkania wygrać. Czeka nas teraz mecz ze Stomilem, na który Was serdecznie zapraszam. Juniorzy nasi 34 Kikolski, Marcinkowski, nie zamartwiaj się. Sterner. Dobrze się czuje w klubie. Czy my w ogóle jesteśmy w stanie na ten moment odnowić jego kontrakt? 9 miesięcy. 9 miesięcy, więc jest jeszcze sporo czasu. Zachęcam do oglądania kolejnych odcinków. Za dzisiaj Wam dziękuję. No i mam nadzieję, że teraz Hutnik, który jest na drugim miejscu, no, skupi się teraz na wygrywaniu. Stomil Olsztyn, 12 pozycja. Mam nadzieję, że uda nam się teraz utrzymać ten dobry kierunek i awansujemy ligę wyżej. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.